Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dinotiki. Z tej strony Archoniacy, dwa tłukące się kozełki i jedna ptaszyna robiąca deski. Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z tej oto gierki. Jak widzicie, dziwne cyrki się tu dzieją, tutaj kozły się tłuką, ptaszyna robi deski i jak widzicie, tutaj troszeczkę na działce się pozmieniało. Ostatnio odblokowaliśmy właśnie tutaj w naszym budynku sralnię dla naszych dinozaurów. Jak widzicie, budynek już stoi. Postawiłem go w międzyczasie. Co prawda miałem ogarnąć działkę, żeby wyglądało jakoś w miarę ładnie, ale jeszcze nie zdążyłem wszystkiego ogarnąć, gdzie trzeba. Tak więc szybki, mały obieg. Tutaj mamy strefę farmy, że tak powiem. Gdzie będziemy farmować, sadzić. Jak widzicie, moje pole troszeczkę się powiększyło jeszcze trochę. A dzisiaj mamy w planach zrobić kolejny krok ku naszej farmie. Tak więc skład na nasionka wjeżdża na pełnej. Będziemy mogli to właśnie wsadzić. Zobaczymy, jak to działa w ogóle. Jak będziemy mogli to składować. Dzisiaj, moi drodzy, idziemy chyba na kolejną śnieżną wyprawę, albo może na skórę. Moi drodzy, bo nie ukrywam, mam braki skóry na działce i troszeczkę mnie to boli. Poza tym jeszcze miałem coś uzbierać i zapomniałem co. Więc to mamy, to mamy, to mamy. Teraz zbieramy na to. Hunting Station. Chcemy to ulepszyć, ale brakuje mi właśnie wyprawionej skóry, tych kamlotów, mąki kostnej i ogólnie wszystkiego. <laughs> Tutaj to na kupaki. Chciałem też te łóżka dla naszych dinusiów troszeczkę ulepszyć, ale no nie mam za co, kurde. Brakuje mi skóry, potrzebuję robić masowo sznurków. I tutaj jeszcze coś chciałem. Totem. O, widzę, że butelek mamy aż 13, tak więc chyba możemy ulepszyć coś jeszcze. I chyba pójdziemy zaraz zobaczyć. Tylko jeszcze zobaczmy te nasiona, jak to działa. A, czyli tak jak schowek na żarcie. Dobra, ja wam to na razie zostawię. Jeszcze kupa kip nam brakuje. Składziku na gunwo. By było świetnie. Tutaj co mamy? To sobie zostawię, a to wam mogę zrobić jedno, bo czemu nie? No kurna, mogę ten zrobić z surowcami. Dobra, mata trochę tego, trochę tego. Będziecie mieli co robić. Jeśli słychać mojego pieseła, to właśnie w łóżko mi tam trzepie po swojemu.
Tutaj na wyprawę kolega poleciał. Tu się robi kolejny gluton. A co do glutona, jak już o glutonie mowa. Gdzie jest to moja gwiazdkowa inkwizycja? Luka, uspokoisz się? Dziękuję. Mojego glutona ulepszyłem na jedną gwiazdkę, poświęciłem dwa glutony. Troszeczkę mu statki skoczyły w górę. Co prawda nie dużo, bo nie dużo, ale zawsze coś. Chciałbym sowę ulepszyć, ale na razie się z tym wstrzymuję, bo nie mamy sów. Tak więc musimy udać się na wyprawę po sowy. Nasi już będą zbierać surowce, sadzić jeszcze nie będą. A nie będą, przecież mamy ten odnasionek. Nie będą nawozić kupskiem. Tak więc coraz bliżej, coraz bliżej farmianej rewolucji. Ogólnie nasze dinozaury teraz będą chodzić się załatwiać do tego budynku. Ale jak widzicie, przy żarciu, jak dostaną żarcie, że mogą się posrać, tak więc <laughs> jest spora szansa, że postarają się tam, tak więc okazjonalnie jakieś kupsko jeszcze się trafi. Dobra. Co ja to bym chciał? Sznurków. Sznurków będziemy potrzebować na dużą skalę. Zerknijmy jeszcze na szybko. Co ja potrzebowałem? Tych niebieskich muszę zrobić. A, mieliśmy odblokować te bonusy. Pam, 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 pam. Właśnie. 10, co żeśmy odblokowali. Refresh attempt. Nie wiem, jak to działa, ale coś z totemami. Może w sklepie? Totem appearance. O, na rzadsze totemy. Dobra, trzeba monetki pozbierać, moi drodzy. Myślę, że poza odcinkiem też polecę na jakieś 2-3 wyprawy. Może zdobędę trochę monet. Troszeczkę muszę staty ulepszyć nasze, bo nie ukrywam, jestem troszeczkę w plecy ze statami. Dobra, Eternal Icefield. Lecimy, może coś skóry wydropi. O, coś dobrego. Tobie damy to, tobie damy Frosta. I lecimy po totemie. Rom, pom, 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 pom. Mamuty! Mamut Maniek. Czy mamut Maniek da nam coś dobrego? Mamy kolejne pióra i mamy kolejne te. Czyli kopia, można powiedzieć. Damy tobie. Chociaż możemy na razie zrobić tak. Czemu nie? Lecimy po kolejne totemy. Więcej totemów. Czy będzie trzeci raz to samo z rzędu? Śmiesznie by było. Zatrójmy troszeczkę mańki.
Na razie sympatycznie idzie. <laughs> Przypadek? Nie sądzę. Ale mamy jajko. To mnie cieszy. Idziemy po jajko. Może będzie sowa. Zbieramy kości. Surowców nigdy za mało. Jajeczko, powiedz, że będziesz sowa. I dobra, mamy jajeczko. Miejmy nadzieję, że to będzie jakaś fajna sowa. Z fajnymi bonusami. Tutaj surowce. Skrzynka! Skrzynka! Brać ją! Bierz ją! Mamy skrzynkę. Nie dostaliśmy sporo pszenicy ze skrzynki. To mnie cieszy. Właśnie, jakbym nie złapał tej skrzynki, to ona by dała dyla po jakimś czasie. Mink. Przytrujemy was troszeczkę. No tutaj już twardsze skurkowańce. Nas tam się z mamutem bawił. Cooldown, critical damage i negacja. I jedziemy po totemy. Totemów ciąg dalszy. <laughs> Mamy straszne braki z tymi totemami. Bang, bang. Ściągniemy was tu. Bang, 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 bang. Ten już zaraz się zakopał znowu. Wyłaź no tu, kolego. Halo, przyjaciel, może by który pomógł. O, dziękuję. Rykoszet, coś dla mnie. Damy to, dostaniesz tego. Ty rykoszeta. Więcej rykoszeta mile widziane. Healowanie na razie niepotrzebne, tak więc totemy. We need more power. Bęk, bęk. Zjedzeni, dosłownie. Pingwin, gdzie spindalasz? Czy kuropatwa, by ci tam było? A gdzie w krzaki poleciał? Poza mapę. Skurkowany. Improve range. Myślę, że weźmiemy to. Weźmiemy to. Masz na razie to. O. Oczywiście bierzemy jajko. Może sowa. Muszle. W sumie muszle można wziąć. Czemu nie? Przed bossem może coś w sklepie będzie więcej do zgarnięcia. Żabkę też można zebrać. Będzie na linkę.
A tam się chowają jeszcze. Skórkowańce. Jeszcze jeden. Bęk. Dobra, czy tu jakieś surowce są? Jasne, że się skitrały surowce. Więcej totemów. Totemy mile widziane. Wyłazić, kurkowańce. Się kitrata po krzakach. Dobra, tam się ptaszyna jakaś chowa. Ram pam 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 pam. O. Dobra, po ptaszynie. Damy to. I damy to. Lepsze coś niż nic, nie? Jak to się mówi. Kolejne jajeczko poproszę. Thank you. Trochę trawki jeszcze, o, jak da radę. Kurczę, jakiegoś dobrego totemu potrzebuję. O, alpaka wściekła. Bęk. O, chyba druga. No nie, ta sama. A może i druga. Co my tu mamy? Jasne, że bierzemy to. Weźmiemy to. Nie wiem, jaki boss dzisiaj mnie czeka. W zasadzie można by się troszeczkę też pod bossa przyszykować, bo <laughs> lecę, jakbym po surowce leciał z tymi jajkami. A tu mamy już 13 rum. Żeby was tu nie skłamać. Ile mamuty? Jeszcze tam z tyłu jakiś wyskoczył. Kolega. Pem, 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 pem. Jeszcze was tu więcej. A tu dwie ptaszyny.
Boom. Welcome in my room. Tu się jeszcze kitra, tam. Ja tam pomogę trochę. Bem, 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 bem. Porobione, porobione. Weźmiemy to. I weźmiemy to. Tak dla odmiany. Healowania na razie nie potrzebuję. Lecimy po bonus. To też nam się przyda. Więcej bonusów to lepiej, jak to się mówi. Cyk, cyk. Ja dam jeszcze ruma. Kurczę, ten mi poza rumem wyskoczył, ale poszło dobrze. Może weźmy to. Weźmy to. Jajko albo sklep. Teoretycznie bym chciał jajko, ale <laughs> idziemy pod bossa, tak więc trzeba kupić troszeczkę totemów. To co to jest? Speed nie będzie, to co to daje? Dobra, dajmy reseta. Co tu jest? Summon deal 100%. Level 2. Weźmy to, weźmy to. Pyk, pyk, pyk. Dobra, speeda możemy dać powiedzmy mojemu, to damy też, to też. To możemy dać tobie. Czy coś do zaoferowania? Może to badziewie, bo już wymienił. Cyk. Dobra, chyba tyle. Chociaż czekaj, może tego sopla jeszcze by wymienił. Może by się fartnęło. Tornado. Niech. Cyk. Cyk, cyk. No kurna, nie stać nas więcej. Ja liczyłem, że będzie wachlarz możliwości, a tu dupa. Troszkę lipka. Że tak powiem, cholipka. Może dam ci to.
Dam sobie damage boosta. Zobaczymy. No dobra. I lecimy na bossa. Będzie troszeczkę ciężkawo. Mamy dość kiepskie totemy. <laughs> Ale mamy jajka za to. Coś za jeden. Le mamut! Tańczący mamut. Dobra, klatka dla mamuta. Czemu klatka mi uciekła? Halo! Klatka, wracaj. Co się dzieje? Cofajmy się. Mamut, mamut niszczyciel. Jeszcze mnie Franca zamroził. Czemu ta klatka mi ucieka? Halo! To jest to klatko nie tak. Dobra, oszczędzę sobie tą klatkę. Opa, pa, pa, pa. Kolego. Już się troszeczkę rozwydrzył. Tańczący mamucie. Klonjutsu nawet widzę, że używa. Mamut ninja. Właź tu do klatki. Tańczący mamut. No, trochę uniki się przydały. Dobra, ja się troszeczkę skupiłem na czym innym. A tego klony mnie tu tłukły. Dość boleśnie. Jeszcze znowu Francja mnie zamroził. Bęk. Bęk, bęk. Mamutus. Panie mamut, mógłbyś pan umrzeć w końcu? <laughs> Ta klatka się rozjeżdża w każdą stronę. Dobra, padł. Trochę skóry wpadło. Good. Jeszcze skrzyneczka. Jakoś poszło. Troszeczkę wolno, bo wolno, ale poszło. Dobra, wracamy do domu. Mamy 4 jajka. Trochę skóry. Niedużo, bo niedużo, ale zawsze coś.
O, glutony się wykluły. Jak tam ekspedycja? Successful. Jeszcze pogłaskajmy, bo się postarał. Przyjaciel, idź spać. Dobra, jajeczko bierzemy. Do wykluwarni gluton niech sobie już działa. Myślę, że sowa. Fajnie by było. Refresh. I kogo by tu wysłać? O, tu kogoś wyślemy. A niech leci ten kolega. O. O kurna, znowu 6 niewyspanych. Któryś nawet głodny jest, nie wiem czemu. Chyba ten, co był na wyprawie. Żarcia jest. Bierz ta jedźcie. Bierz ta jedz ta z tego wszyscy. Też idź spać, odpocznij. Przyjaciel, idź spać. Żeście wysadzili wszystko, co było. Jak tam kupa kip? No trochę kupaków było, ale jeszcze widzę ktoś po okolicy. A, tamten głodny. Tak, tu jest mój kącik na zbieranie surowców. Moje farmy. Gdzie tu jeszcze jakieś coś gdzieś leży? Nic już więcej nie leży. Dobrze. Dajmy sobie to. 60%. Dobra, to masz całe jedno nasiono. Pogłaskajmy. O, jak się cieszy. Skurkowaniec. Dobra, co potrzebujemy? Zrobić niebieskich. Tak więc robimy niebieskie. Sztuk 7, ile wlezie. Co potrzebujemy jeszcze? Skóry potrzebujemy, ale to nie tu. Tutaj jeszcze co bym potrzebował? Na ten budynek kamulców, skóry i mączki kusnej. Raz, dwa, trzy. I kamloty. Kiwi, ty też idź spać. Jeszcze cię pomiziam, o. Miziu, miziu. Krewetkę coś dał. Zarąbiście, będzie dobre żarcie z krewetki. Ktoś się ucieszy. O, tam jeszcze drewno leży. Ja im zdecydowanie muszę jakieś kurna chyba staty porozdawać, bo no nie mam El Mamuto z mamuta. No nic. Jak jest mamut, to jest mamut. Może przyspieszmy troszeczkę jeszcze. No właśnie, leć sobie zjedz. Tutaj statyw w Dinusie.
Myślę, że możemy dać naszej sowie też tymczasowo. Albo nasz bestii, niech też coś ma, o, z życia, bo ostatnio go zaniedbałem trochę. I dobra. Właśnie, tutaj zobaczmy, czy coś mogę jeszcze, o, Totem Library. Dobra. Moi drodzy, myślę, że tutaj zakończymy dzisiejszy odcinek. Z tej strony był Archoniacy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i hej.